I can't let you go, baby. I just wanna tell you that.
Czym zajmujecie się wspólnie w organizacji, a czym osobno?
Czym
Ogólnie to tak, większość robi Ola, jak w całym naszym życiu. Ja jestem trochę takim piątym kołem uwozu i dobrze podkładam te kłody.
Happy jest od liczenia pieniążków, a ja jestem od proponowania to czy to, kochanie. Czyli obie rzeczy mi się podobają, więc pytam Kacper to czy to. Więc...
Tak, znaczy no ja też zdaję się na Olę, wszystko co jej się podoba tak naprawdę mi się podoba. Mamy naprawdę wspólne gusta i czy w filmach, to już zobaczyliśmy, czy nawet z muzyką w większości, no w każdym temacie praktycznie, czy jedzenia mamy to samo, więc jeżeli Oli smakuje coś albo się podoba, to znaczy, że mi tym bardziej.
Ale ja... Tak. Wspólnie wybieraliśmy menu, ile chcemy jedzenia. Wspólnie wybieraliśmy wszystko.
No w sumie wszystko tak, to jest tak, że Ola wraz tak ze swoją przyjaciółką, która będzie też świadkową, zajmują się takimi sprawami, a my na koniec jakby tylko się albo wcześniej, albo później dogadujemy, czy nam pasuje i czy coś byśmy chcieli.
Ja dopinam te rzeczy. Świadkową. Tak. Tak. Bo wiecie, ja na przykład wybieram inspirację zaproszeń i później jak już są zrobione te zaproszenia, to pokazuję Kacprowi, czy chciałby coś zmienić, czy uważa, że takie są ładne i czy takie zostają. On mówi zwykle, że super <laughs> jest, więc tak. Chyba że coś jest za drogie, to wtedy <laughs> mówi do mnie.
Dobra, czy przyszły mąż widział? Zobaczy suknię przed ślubem.
Myślę, że widział w moich zdjęciach na telefonie, ale nie chcę się przyznać.
Nie. No właśnie nie. Nie, no nie chciałem sobie tej przyjemności odbierać, a wiem, że też byłoby ci przykro i mi też byłoby mi przykro, bo...
Byłoby mi przykro, na pewno, bo mamy ogólnie takie bardzo, to w sumie nie jest polskie, bo ogólnie jest tak, że w Polsce przyjmuje się błogosławieństwo przed ślubem i się wtedy widzicie w domu na tym błogosławieństwie i tak dalej, i tak dalej. Tak przynajmniej ja jak byłam na wszystkich weselach, tak było. My mamy ten amerykański styl, jeżeli chodzi o wejście do kościoła, czyli nie widzimy się chyba 2 dni przed ślubem albo coś takiego, bo Kacper chce pojechać do domu, a ja po prostu przyjadę z moją przyjaciółką na miejsce i z Apolonią i tam będziemy jakby już na miejscu wszystko przygotowywać. Ja też nie chciałam na ostatnią chwilę, wiecie, w czwartek na wieczorem przyjeżdżać albo nie wiem, w piątek rano, bo uważam, że to jest nieodpowiedzialne, można nie zdążyć na swój ślub. I po prostu chciałam być wcześniej.
Tak, tym bardziej, że też chcemy wam pokazać jakby dwóch takich perspektyw.
Nasze emocje.
Tak, i chcemy mieć super pamiątkę i to głównie dlatego będziemy robić, ale też dla was, żeby się podzielić tym, bo bardzo nam się spodobał ten ślub od pierwszego wejrzenia.
Dla siebie, bo ogólnie tak.
No już nie będziemy brać w nim udziału, bo każdy z nas, chyba żebyśmy się zgadali, wiesz, udawali, że już po ptokach, bo już wy nas widzieliście, więc to szybko by wyszło na jaw.
Nie, no już teraz już po ptakach, no.
No chodzi o to, że bardzo nam się spodobały te emocje, to jak pokazywane, jak już jedzie, tak, jak wejściem w samochodzie i tak dalej, super.
Że właśnie z jej strony, z jego strony, przed samym wejściem, jego wejściem w samochodzie i my jakby chcemy podobnie.
I też jakby patrzymy na naszych na przykład rodziców śluby i tak dalej, to nam się bardzo to podoba, ale nie ma właśnie tych emocji takich, że nie wiem, ojciec jedzie z bratem, a czy brata nie ma mój ojciec, z siostrą, czy tam z kimkolwiek jechał na ten ślub, czy z mamą i te emocje już tuż przed, albo nie wiem, tuż przed, nie wiem, błogosławieństwem, czy czymkolwiek.
No, siostrą. No, czy czymkolwiek.
Po prostu chodzi o to, żeby to było takie żywe naprawdę, żebyśmy mogli się śmiać, jak się ja ubierałem, jak pewnie się stresowałem, jak pewnie dziurawe gacie ubrałem.
Tak, jak sobie <laughs> ja, już nie masz dziury w gacie, bo wszystkie ci wyrzuciłam.
Tak.
Jak Kacper ma też dużą rodzinę, ma wielu braci i oni są wszyscy bardzo zabawowi, tacy otwarci i głośni, bardzo głośni, więc myślę, że te przygotowania w takich okolicznościach będą zupełnie inne i to też takie ostatnie chwile, wiecie, że jeszcze należy do tamtej rodziny, ale zaraz będzie miał swoją rodzinę już taką totalnie, tak?
<laughs> No po prostu chcemy naprawdę mieć 60 lat, oglądać, jak byliśmy piękni i młodzi i śmieszni na dodatek, jacy ludzie nam towarzyszyli, jak się zmieniliśmy, jakie mieliśmy wtedy nastroje i to wszystko widzieć też, bo sam ja jestem ciekawy nawet już teraz, jak Ola się będzie zachowywać, gdzie mnie chwilę nie będzie i już przed ślubem jak będzie się szykować, czy to będą nerwy, czy to będzie radość, czy to będzie taka ekscytacja, czy będzie wszystko na ostatnią właśnie, no to jest wszystko tak ciekawe, na pewno.
Młodzi, <laughs> tak. Nie, ja chyba będę musiała... Ja na przykład jak słyszę, że ja mam mówić przysięgę małżeńską, to ja beczę, nie? Ja mam taką gulę w gardle, że od razu mam łzy w oczach. Jak sobie tylko to wyobrażę, że ja to mówię, to po prostu od razu... <laughs> Więc na pewno będzie dużo łez.
A jeszcze mam jedną rzecz, którą bym chciał, żeby Ola zrobiła, żeby zaśpiewała na naszym ślubie.
Nie, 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 nie.
Marzy mi się i to by była super pamiątka.
No. Kacper bardzo by chciał, żebym ja zaśpiewała, bo mówi, że pięknie śpiewam, ale ja śpiewam tylko operowo pięknie, <laughs> normalnie.
Ola tak ładnie śpiewa. No to tak chcę, żebyśmy śpiewała.
Ave Maryja ci zaśpiewam z organistą po prostu u góry.
Rozdzielność czy wspólnota majątkowa? Mów.
A, ogólnie zawsze byłam za rozdzielczością, dlatego rozdzielnością.
Rozdzielnością. A pani tak napisała.
Okej, bo tak rozdzielnością majątkową ze względu na to, że obracając bardzo dużą gotówką i mając duże inwestycje, uważam, że to jest bezpieczne, żeby jak się powinie noga, jakby wszystko nie zabrało <laughs> państwo. Przepraszam.
No tak, no to jest jakiś ten. Druga rzecz, a z jednej strony tak, a z drugiej strony też to jest takie coś, że nie daj Boże.
Ktoś by zawinął kiece i nara, nie? Wiecie, jakby, więc...
No tak, tylko to wszystko ma dwie strony, tak? Bo jeżeli jest super i ktoś zawija kiece, no to na przykład wspólnota jest wtedy do bani, tak?
No tak, no tak.
Ale jeżeli jest...
Zależy na kogoś wspólnota, bo jeżeli na tego, co zawija kiece, to oczywiście, że jest do dupy, a jeżeli...
No na przykład, no tak, a z drugiej strony jeżeli jest rozdzielność i teraz wszystko jest na jedną osobę na przykład, a jest do dupy, to wszystko zostaje <laughs> to do dupy na nim, więc...
Wiecie, jakby ogólnie my i tak spółkę mamy razem z większościowymi udziałami moimi, więc ja się śmieję, że teraz to nie jest istotne, bo <laughs> rozdzielać kredyty to nie...
Nie, to dla nas chyba nie jest takie istotne, nie? Tak, to jest totalnie nie ten, jak się dorobimy czegoś, no to będziemy...
Nie, jakby... Nie, no mamy sporo, ale chodzi o to, że po prostu i tak się wszystkiego dorabiamy wspólnie i gdyby nie Kacper, to wszystko to, co mam teraz, może nie wszystko, ale wiele rzeczy, które mam teraz, to na pewno by się nie wydarzyły. Dlatego uważam, że skoro wspólnie na to pracujemy, to też tfu, tfu, może wspólnie będziemy to dzielić, ale mam nadzieję, że nie.
Na pewno.
No znaczy, mam nadzieję, że nie będziemy dzielić podczas rozstania, no bo...
Jakiego rozstania, że...
<laughs>
Ale ty jesteś super, naprawdę teraz dowaliłaś ostro, nie?
Ale że dzielić będziemy całe życie to razem, no ja nie chcę.
Że wspólnie nie będziemy dzielić, a ja myślałem, że w ogóle o tym nie możemy myśleć, że nie ma czegoś takiego, a ty, że no, skoro będziemy się rozstawać, to mam nadzieję, że nie będziemy się tym dzielić.
No ja nie myślę o tym.
No super, no to...
No nie, że...
<laughs>
Moja matka zawsze mi mówiła.
Dobra, koniec, bo zaraz będzie... No, zaraz sobie pogadamy. Dobra.
No.
Jeszcze poudaję miłego i ten, szarmanckiego, a potem będzie ten, za kulisami.
Dobra. O, mocne pytanie, mocne, naprawdę.
Na jakiej podstawie wybraliście swoich świadków? Bardzo mocne, bo ja sobie nie wybrałem. A Ola?
Ja miałam bardzo długą przeprawę w swojej głowie w temacie świadkowej i nie ukrywam, że to było dla mnie trudne doświadczenie i bardzo smutne. Miałam na początku kierować się sentymentami, no po prostu może tak to nazwę, sentymentem, ale później zauważyłam, że skoro kogoś nie interesuje mój ślub, jakby nie cieszy się tym ślubem razem ze mną, też nie zapyta mnie o to, w jaki sposób może się zaangażować, czy mnie wesprzeć nawet tak, wiecie, mentalnie czy psychicznie, no to jakby jak może świadkować podczas mojego ślubu, skoro nie do końca jakby jest to zaangażowana ta osoba. I podjęłam taką decyzję, że osoba, która totalnie poświęciła się temu, żeby mi pomóc w organizacji ślubu, bez której ten ślub na pewno nie wyglądałby tak, jak będzie wyglądał, to osobą, która jakby najczęściej nam towarzyszy, najczęściej jeździmy do niej w święta, bo jesteśmy zapraszani regularnie na obiady i jej rodzina jest tak jakby też naszą rodziną i czujemy się tam po prostu bardzo akceptowani. No, zostanie moją świadkową. Także <laughs> tak się, tak, no tak się samo, powiedzmy, sama się decyzja podjęła.
No tak głupio wyszło w sumie, ale...
Jakby do końca się wahałam w tym, ale uważam, że
Czyli jeżeli coś nie wyjdzie albo będzie do kitu, to wina...
świadkowej, tak. Ale to jest taka świadkowa z prawdziwego zdarzenia, wiecie, jakby definicja świadkowej to jest właśnie świadkowa, <laughs> moja świadkowa.
Tak, co sądzisz o ubieraniu białej sukienki przez gości? I w cudzysłowie mojej mamy.
O! Ej, zgadnijcie, jakie było pytanie Kaspra mamy, <laughs> kiedy dowiedziałam się, że ślub.
Tak, to jeszcze chciała raz się poczuć panną młodą. Nie no.
Nie, no dobra, mama zapytała, czy może ubrać kremową sukienkę. Ja ogólnie, Kasper powiedział, że nie ma problemu, a ja mam ogólnie taką opinię, że dzień ślubu, wesele, ślub to jest dzień panny młodej i biel, odcienie bieli są zarezerwowane dla panny młodej. Jeżeli będę miała taką sytuację, że któraś z gościń założy białą sukienkę, to po prostu poproszę ją o to, żeby ją przebrała albo opuściła wesele.
Bo po prostu się rozebrała.
Uważam, że to jest naprawdę smutne, jeżeli ktoś jakby musi ubrać na ślub białą sukienkę lub w kolorze bieli, jeżeli jest tak wiele pięknych kolorów i uważam, że coś jest nie tak, jakby, wiecie, coś jest nie tak.
A facet też nie może mieć żadnego garnituru? Co? Goście?
Nie, ale to chodzi o to, że wiele dziewczyn marzy po prostu, żeby w tym dniu się czuć wyjątkowo, a w momencie, kiedy ktoś jakby robi...
A co z mężczyznami? Zrównouprawnienie? Nie.
Misiu, no to mogłeś sobie wybrać kolorowy garnitur przecież.
Biały?
Na przykład. Wiecie, jakby wiecie, o co mi chodzi.
Czy może to jest myśl?
Uważam, że to jest bardzo przykre i nietaktowne i niekulturalne ubierać białą sukienkę na ślub, a jeżeli nawet chcecie coś takiego zrobić, to zapytajcie pannę młodą o zdanie. Chociaż wiele dziewczyn nie jest asertywne i nie odpowie wam, że to sprawia ból.
A czy wiecie? Ja myślę, że jest jeszcze jedna opcja. Taki protip od Kapiego.
No.
Jeżeli kogoś nie lubicie, ubierzcie białą.
Nie, uważam ogólnie, że to jest wielki nietakt i nie wiem, kto ma potrzebę po prostu zakładania bieli na kogoś wesele. No nie wiem, sorry, ale...
Najgorsza teściowa.
To ty powiedziałeś.
Ja nie powiedziałem, że to Coś ten, no mówię, że ogólnie, no jeżeli ktoś ten nie pała sympatią, no to właśnie po tym poznać, kto cię lubi.
Potem poznać teściową, czy was lubi.
Nie, po tym poznać, kto jest właśnie z tych grona tego, kto zazdrości waszego ślubu, a kto jest...
Ale pamiętajcie, drogie gościnie na naszym weselu, jeżeli ubierzecie białą sukienkę lub w kolorze bieli, to też jest ekri. To miejcie coś na przebranie, bałcie.
Słabo. Dobra, umiecie odpowiedzieć na to, jest, jak to jest być kochanym i kochać? Czy ty umiesz na to odpowiedzieć?
Myślę, że ta wypowiedź już nie zmieści nam się w czasie.
Ale szybkie, szybkie. Jak to jest być kochać? W trzech słowach. Jak to jest? Poczekaj, bo rozbijmy to pytanie, jak to jest być kochanym?
Jak to jest kochać? Jak to jest być kochanym?
Mhm, nie wiesz.
Uważam, że być akceptowanym, odczuwać lojalność, poczucie bezpieczeństwa i szacunek.
No trochę więcej niż trzy słowa. Jak to jest kochać?
Okazywać lojalność, szacunek, akceptację i być po prostu w najcięższych chwilach. I mieć jakby coś takiego, że ta druga osoba wie, że może zawsze na was liczyć.
A jak to jest być kochanym dla mnie? Wydaje mi się, że to jest po prostu czuć się bezpiecznie, czuć, że dana osoba jest z tobą, choćbyś sam ze sobą nie chciał być. A jak to jest kochać? Trochę przerąbana sytuacja, bo nie jest to takie łatwe, jak się wszystkim wydaje. Piękne, a zarazem bardzo trudne. I tak chyba kończymy dzisiejszy występ.
Tak? Myślisz? Myślisz, że to?
No myślę, że są jeszcze pytania, ale już naprawdę dużo gadamy. Chyba że jeszcze coś trochę dorzucimy.
To już odpowiedzieliśmy na...
Tak. A, jeszcze. Czy Pola sypie kwiatki lub niesie obrączki?
Uważam, że my jesteśmy nowoczesnymi rodzicami i ogólnie z naszej strony bardzo byśmy chcieli, pewnie, że tak, jakby będzie wszystko przyszykowane do tego, że jeżeli Apolonia zechce sypać kwiatki, trzeba dawać obrączki, ale jeżeli nie będzie chciała tego zrobić, to nie będzie chciała tego zrobić. Po prostu nikt jej nie będzie do tego zmuszał. Będą też moje bratanice.
Znaczy ja ją przekupię, nie? Ja ją przekupię, powiem, będziesz grzeczna, to dostaniesz słodycze.
<laughs> Nutello. Nie, Kacper oczywiście żartuje, ale ogólnie będą moje bratanice, które też będą mogły sypać kwiatki, jeżeli będą tak chciały.
Nie wygłupiam się. Więc na pewno jak Pola zobaczy, że ktoś sypie.
Że one rzucają, to po prostu weźmie 3 koszyki.
Tak, a najlepiej jeszcze jak się powie, że nie może. Powie chce i koniec.
Jak na dzieci działa, nie możesz.
<laughs> Tak, często jak się do czegoś zmusza, to dzieci nie chcą, a jak się powie, ostatnio tak chyba żartem coś zrobiłem, powiedziałem nie i nagle Pola, dawaj.
Nie możesz. Tak, ostatnio tak zrobiłem. <laughs>
No, dobra, co jeszcze? Jakie macie plany po ślubie? Jakaś podróż poślubna czy coś innego? I teraz tak, ja bym bardzo chciał podróż poślubną.
Oboje byśmy bardzo chcieli, ale wiemy jak...
Oboje byśmy bardzo chcieli, ale mamy córeczkę, do tego mamy trochę zobowiązań i biznesowo, i życiowych. I myślę, że jeżeli to będzie podróż, to będzie to albo spontan, albo zdążymy jeszcze to przemyśleć, ale myślę, że
Mi się wydaje, że odłożymy sobie naszą podróż poślubną na przyszły rok. Tak mówię bardzo racjonalnie, zakładając nasz budżet domowy. Chodzi mi o taką prawdziwą podróż poślubną, czyli wiecie, Malediwy i tak dalej. Więc ja wierzę, że możemy sobie odmówić w tym roku na przykład pojechania gdziekolwiek, Na rzecz jakby dużej wycieczki, którą będziemy mogli lecieć na No, jakby mam taką nadzieję.
W zimę? Nadzieja matką głupich.
No jest...
<laughs> No może się uda. Nie no, myślę, że tak. Najważniejsze to jest nie sam wyjazd, nie jest najtrudniejsze, tylko zorganizowanie tyle czasu, tak? Bo mamy naprzemienną opiekę, to nie jest takie łatwe, a chcielibyśmy udać się na takie dłuższe wakacje, a no mówię, dograć to wszystko, to nie jest takie hop siup.
No mamy pewne, tak. No i też wiecie, no jesteśmy właścicielem nie jednej firmy, więc właścicielami, więc wiecie, mamy księgowość, mamy klientów, mamy sytuację emergency, mamy pracowników.
Tak, do tego...
No i ogólnie jest tak, że wiecie, nie ma kota, myszy harcują.
Znaczy na pewno po ślubie chcemy mieć trochę, tak, wytchnienia, ale mówię, też nie jesteśmy w stanie zrobić sobie dłuższego urlopu w tamtym terminie.
No ja bym na przykład, mi się marzy, wiecie, 2 tygodnie, nie?
Mi też.
A tydzień to jest dla nas takie już, że wracamy po tygodniu i nie wiemy, <laughs> od czego zacząć.
Dobra, no to chyba, jaka jest różnica wieku między wami?
A, najczęściej pojawiające się pytanie, myślę, że będzie na tytule <laughs> tego.
Tak. 5 lat.
Między nami jest 5 lat na korzyść moją.
No nie wiem w sumie kogo korzyść, nie?
Na korzyść mądrości emocjonalnej i doświadczenia życiowego to moja.
Czasem sobie mam takie... Mam różne przemyślenia i czasem sobie myślę, że jak już będę miał cię dosyć,
A na korzyść, bo ja jestem tą spontaniczną. Tak kopnę w kalendarz. I będziesz płakał za mną.
to lepiej. Nie no tak, to prawda.
Ja pół na pół my będziemy mieli.
Skromnie czy z przytupem? Ja myślę, że to nie będzie... A czy z przytupem? No na pewno będziemy tupać dużo, ale czy to...
Nie wiecie, no nie.
<coughs>
Jakby wesele za milion to nie jest nasz vibe.
No nie, chcemy dosyć ekonomicznie, tym bardziej, że liczy się dla nas, żeby było na pewno fajnie, miło, ale nie chcemy...
Nie chcemy, żeby też ktoś się czuł przytłoczony, wiecie, nie chcemy zapraszać 300 gości, my mamy chyba niecałą stówę.
No i też nie chcemy, żeby to było dla nas obciążeniem jakimś finansowym, bo twierdzimy, że
I psychicznym też, no weź tyle osób po prostu <laughs> ogarnij, nie?
skoro można zrobić coś super, żeby wszyscy się fajnie bawili i cieszyli, ale żeby to nie było drogie, no to zróbmy tak i nie ma sensu popisywać się, czy szastać hajsem, czy pokazywać, że ma się więcej niż faktycznie się ma na przykład, nie?
Czemu nie? Szastać hajsem. No.
Bo są takie osoby, wydaje mi się, że zastaw, no bo gdzieś tam ludzie chcą tak pokazać, jak super potrafią, mogą i tak dalej, a potem...
Zestaw apostol. Jeżeli ktoś tak lubi, to jego sprawa. My tak nie jesteśmy.
Znaczy to jest super, ale po prostu my jesteśmy skąpi i poskąpimy.
My tacy... <laughs> Kasper skąp.
Nie, żartuję, ja jestem.
Ja jestem rozrzut.
Ola to nie. No właśnie jesteśmy takim dlatego też, bo Ola by pewnie dużo wydała, ja mniej.
No, ja jestem... Myślę, że to jest ogólnie wesele, które jest na takim, wiecie, takim złotym środkiem, takim kompromisem po prostu małżeńskim.
I jeszcze, jak samopoczucie przed ślubem, jakie są w was emocje? Jakie są emocje?
No, drzemy koty.
Drzemy koty, ale to nic nowego. Ogólnie to...
My od pierwszego dnia, kiedy się poznaliśmy, to się kłóciliśmy.
Tak, od pierwszej rozmowy telefonicznej, jak dostałem Oli numer i dostałem...
Ale wiecie w ogóle, jak Kacper dostał mój numer?
Tak, dostałem niepełny. Musiałem wydzwaniać do osób i najlepiej, że za każdym razem musiałem robić taki efekt wow, wejście smoka i za każdym razem jak dzwoniłem, to obniżony głos. Hej.
A tam starsze babcie.
A tam do mnie jakaś pani Genia, do dzisiaj pamiętam ze mną. Tak, no.
Tak, genia, no.
I zanim się dodzwoniłem do Oli, to musiałem obdzwonić sporo. Raz się chyba podobno dodzwoniłem, potem już nie wiedziałem, do kogo się dzwoniłem.
Tak, raz się dodzwonił i w ogóle nie ogarnął. W ogóle zaczęłam wkręcać, że to nie ja, <laughs> więc...
Tak było?
No.
Aha.
Więc miał przeprawę. No a później jak już się dodzwonił, to już darliśmy kozę przez to.
No, w ogóle wesoło było. Dzisiaj też była jazda, więc...
Także ogólnie my jesteśmy włoskim weselem, jak gdzieś nas weselem.
Weselem. Włoskim.
<laughs> Włoskim małżeństwem jesteśmy.
Małżeństwo. No mamy taki ciężki charakter, nie?
No, jesteśmy bardzo emocjonalni.
Na pewno. Mhm. I każdemu z nas na tyle zależy, że jeżeli ktoś coś zrobi, nie po kogoś myśli, to się czuje zawiedziony, bo sam dużo wkłada, a ma wrażenie, że za mało dostaje.
Strasznie zraniony i w ogóle wkłada i... <laughs>
Ale to też jest kwestia tego, że mamy taką trochę sinusoidę w związku i jest bardzo ciężko i jest zajebiście i jest znowu...
Tak.
I takie są, no nie jest stabilnie u nas, nie?
Nie, znaczy ogólnie stabilnie jest pod takim względem, że jest poczucie bezpieczeństwa, ale...
A czy... Tak. Jest też jakiś tam, no ja już się śmieję, bo jakby wchodząc w tak głęboką relację i pierwszy raz w życiu w tak jakby poważny związek i jeszcze mając dziecko i wspólne rzeczy, biznes i tak dalej, no to już nie możemy się kłócić.
<laughs>
Praktycznie. W sensie kłócimy się, ale każdy z nas, no dobra, no i bierzemy się do roboty. I tak naprawdę każda kłótnia zdaje sobie sprawę, ja zawsze byłem taki, że nie, no postawię na swoim, w ogóle w życiu, a teraz się okazuje, że mówię, nie no, idę przeprosić, bo wiem, że tak, przez to, że się pokłócimy, to wiele spraw ze sobą, z racji tego, że na biznesowo też, ale nie tylko, życiowo, wszystko robimy razem praktycznie, to nagle jak się pokłócimy, no to 2 dni wyjęte z życia, no to jest ani siłownia, ani biznes, ani decyzja, ani nic i potem się okazuje, że te 2 dni nie mieliśmy humoru, bo byliśmy pokłóceni, do siebie się nie odzywaliśmy.
No, ani siłownia, ani biznes, ani decyzja. I w dupę 2 dni, wiecie?
I później zamiast weekend mieć czas i już gdzieś się pogodziliśmy i jest super, to my musimy nadrabiać te...
Zapierniczać w weekend, <laughs> bo się pokłóciliśmy.
Tak, czyli nie warto się kłócić jednym słowem i też...
No, my lubimy sobie focha strzelić po prostu.
Tak, przepraszajcie się jak najszybciej potraficie, bo to jest ważne.
Ja już tak, już powiem wam szczerze.
No średnio, powiem wam, kłamstwo.
<laughs>
Słabo to wychodzi.
Przestań, to ja ostatnio przeprosiłam.
No ale słabo, no to kurde, no tak.
A ty nabroiłeś bardzo i nie przeprosiłeś za swoje. Ja za swoją część przeprosiłam.
Nie, ogólnie powiem wam, że no nie jest łatwo, no ale tak to jest jak...
<laughs> Wiecie co, ja uważam, że jak się ktoś tak strasznie mocno kocha, to nie da się nie kłócić.
No nie da się, tym bardziej, że to też jest słodkie i to też dodaje nam taki, to jest tak jak chyba z zupą czy z czymś wszystkim, że zupa, żeby była dobra, to musi być słona, posolona, muszą być przyprawy, a żeby te przyprawy były w naszym życiu, to muszą być i kłótnie, bo potem godzimy się, płacz i wszystko.
No tak. I godzenie, wiecie, godzenie jest najlepsze.
I to dodaje takiemu...
Ale też, no, my też jesteśmy bardzo emocjonalni, że mamy czasem takie doły, że wiecie, mamy pretensje do siebie i no, i to się przelewa na drugą stronę. Więc no, ogólnie nie jesteśmy jakoś specjalnie wyjątkowi, nie?
Tak, ale rada, taki protip jest, żeby jak najszybciej się godzić, bo jeżeli, to trochę tak jest, ja sobie to też uzmysłowiłem, że jeżeli nie chcesz być w związku, to chcesz się kłócić i w sensie, że te kłótnie mogą trwać. A jeżeli wiesz, że i tak chcesz być z kimś i że no nie zerwiesz, chcesz być szczęśliwy, ale też planujesz przyszłość z daną osobą i wiesz, że jakby no nie ma innej opcji, to chcesz się godzić jak najszybciej, bo szkoda ci czasu i tak naprawdę po co te kłótnie, nie?
Tak, tak. I chcesz być szczęśliwy, jakby ty i żeby ta druga osoba była szczęśliwa. Kasper bardzo często mówi, że ogólnie życie jest strasznie krótkie i jak to jest, że my teraz bierzemy ślub i zaraz mniej nas już nie będzie, że będziemy dziadkami i jakby mu jest ciężko zaakceptować to, że ten czas tak szybko leci od kiedy jakby jesteśmy razem, to po prostu tak.
Tak. Tak jak ma się obowiązki, dziecko, tym bardziej, że na przykład pracujemy do 15, jak wstaniemy na przykład o 10, bo sobie pośpimy, no to mamy tylko 5 godzin między wstaniem a odebraniem Poli, a jak odbieramy Polę, to już jesteśmy cały czas z nią tak naprawdę do 21, do 20, w zależności od której pójdzie spać, a już potem często jesteśmy wyczerpani, bo baseny, inne atrakcje, kulki, kapi biega, to padam i ewentualnie coś tam jeszcze porobimy albo obejrzymy film, ale już jesteśmy tak zmęczeni, więc tak naprawdę tydzień mija nam jak kiedyś jeden dzień albo i miesiąc.
A zakończeniem pracy, tak. O której pójdziesz? <laughs> Place zabaw, trampoliny. Tak, tak, miesiąc. No myślę, że tobie w wojsku to miesiąc tak szybko nie mijał, <laughs> jak teraz mija tydzień.
Po prostu to prawda. Swoje się należałem.
No.
Dobra, kończymy, bo głupoty gadam.
No, pa, pa.
Trzymajcie się.
Do następnego.